Cześć dziewczyny! Dzisiaj chciałabym porozmawiać z Wami, jak przygotować się na pierwszą wizytę z onkologiem, którą będziecie miały tuż po ogłoszeniu diagnozy. Tuż po diagnozie to jest chyba najgorszy moment, jaki ja sobie przypominam z czasów mojego chorowania. To jest moment największej niepewności, największego strachu, największych wahań nastroju i też wątpliwości, czarnych myśli. Dlatego trudno w tym tak ciężkim czasie wymagać od nas jeszcze, żebyśmy były skupione na 100%, kiedy idziemy na pierwszą wizytę i ważą się tak naprawdę losy naszego dalszego leczenia, naszych dalszych wyników. I w związku z tym pomyślałam, że dzisiejszy filmik będzie mówił, jak przygotować się do tak ważnej wizyty, o co zapytać, co zabrać, kogo zabrać, tak żeby ta wizyta była jak najbardziej pożyteczna dla nas. Najważniejsza rzecz, nie idźmy na tą wizytę same. Proszę Was, dziewczyny, o to, zabierzcie kogoś. Zabierzcie kogoś, kto będzie Waszymi drugimi uszami. Taka osoba może spisać wszystkie Wasze pytania, które zostały zadane, albo też wziąć ze sobą te wszystkie pytania, które spiszecie przed wizytą. I taka osoba też, co ważniejsze, zapisze wszystkie odpowiedzi. W momencie, kiedy będzie się dużo działo w gabinecie, kiedy będziecie miały natłok myśli, kiedy będziecie chciały dowiedzieć się wszystkiego, albo też z drugiej strony wiedzieć jak najmniej, taka osoba, która będzie obok Was i będzie naprawdę wspierająca, usłyszy te wszystkie rzeczy, których Wy mogłyście nie usłyszeć, które mogły Wam gdzieś tam umknąć. I dzięki temu otrzymacie pełen obraz, czy to odpowiedzi na Wasze dalsze leczenie, co będzie z Wami dalej się działo. Także ja zachęcam zdecydowanie, żeby taką osobę wziąć. Ważne, żeby to była osoba, która, no nie wiem, jak to dyplomatycznie powiedzieć, ale żeby nie panikowała, żeby to była osoba, która jest mocno przytwierdzona do ziemi, umiała zadać konkretne pytania, umiała nie panikować, umiała Was postawić do pionu w razie możliwości i że taka osoba, której po prostu ufacie i jest sprawdzona. Czy to będzie ktoś z rodziny, czy to będzie przyjaciółka. Ważne taką osobę w tym dniu ze sobą mieć. Druga ważna rzecz, uzbrójcie się w cierpliwość. Wiem, że to będzie denerwujące, będziecie chciały wiedzieć jak najszybciej, co z Wami, co się dalej stanie, ale mogę Was zapewnić na 100%, że jeżeli traficie do dużego ośrodka onkologicznego, to w prawie 100% nic nie odbędzie się na czas. Spędzicie na korytarzach masę czasu. Może to też być na plus, ponieważ poznacie też osoby, które Będą Wam bliskie i może będą już Wam bliskie do końca życia. Choroba niesamowicie skraca dystans i zbliża człowieka do człowieka, ale no, nie ukrywając, czekanie będzie Waszym <laughs> drugim imieniem. Jaki był mój stosunek do tego? Ja się, słuchajcie, masakrycznie wkurzałam. Ja chyba źle to interpretowałam, bo mi się wydawało, że po prostu jeżeli muszę czekać, nie rozumiałam tego, dlaczego muszę czekać, przecież jestem chora, potrzebuję pomocy. Później to zrozumiałam i to naprawdę nie przyszło łatwo, że takich osób jak ja, w sensie chorych, potrzebujących, tak właściwie w wielkim ośrodku onkologicznym są tylko tacy. I jak gdyby nie ma się tutaj co spierać, kto jest ważniejszy, kto ma gorszą sytuację, kto jest bardziej chory, bo każda z nas potrzebuje pomocy. Natomiast trzeba swoje odczekać. U mnie to naprawdę się już ta złość, którą miałam w sobie, a wierzcie mi, potrafię się złościć, doszła do takiego stopnia, że w momencie, kiedy widziałam nawet personel medyczny na początku swojego chorowania, to miałam ochotę im coś już niemiłego powiedzieć od razu. Strasznie mnie wkurzało to, że muszę wszędzie czekać, że nikt jakby nikogo nie obchodzi to, co jakby czuję, nikt się nie wgłębia w to, wszystko jest takie automatyczne. No ale jakby te osoby naprawdę chcą nam pomóc. To jakby wiem, że nikt nie chciał mi zrobić krzywdy. I to, dziewczyny, pamiętajcie, miejcie gdzieś w tyle głowy, nawet jak będziecie bardzo już złe, zdenerwowane, zmęczone, te osoby chcą nam pomóc. U mnie, jeszcze wracając do tematu, ta złość już była tak skumulowana, że w momentach, kiedy chodziłam na chemię, i chodziłam z moim mężem też, to on, jak już wchodziłam, przekraczałam próg ośrodka, to ja już zaczynałam się tak denerwować, że mój mąż nazwał mnie Pudzianem. I mówił na mnie, że o, idzie Pudzian. Potem mi to gdzieś tam przeszło, pogodziłam się z tym, ale naprawdę uważam teraz z perspektywy czasu, że nie warto było tracić tę energię na denerwowanie się, można było ją lepiej spożytkować. I jeżeli moje doświadczenie będzie dla kogoś przestrogą, to dziewczyny, <laughs> posłuchajcie, naprawdę, nie wiem, weźcie coś, co Was uspokaja i nie denerwujcie się. Na pewno zabierzcie całą dokumentację medyczną ze sobą, wszelkie badania mamograficzne, USG, rezonansy piersi, jeżeli takie posiadacie. Wszystko to też może się przydać lekarzowi, żeby dokonać dogłębnej analizy Waszego przypadku. I pewnie na tym etapie jesteście już mocno zmęczone całą tą sytuacją, być może niewyspane, ciągłe mielenie w głowie tego, że mam raka i co dalej, czy przeżyję, ile będę żyła, czy moje dzieci mnie zobaczą i tak dalej, i tak dalej. Jest bardzo męczące. Myślę, że gorzej śpicie, no nie wiem, przynajmniej ja tak miałam, że nie byłam w stanie przespać całej nocy, w którymś momencie nad ranem się budziłam, już nie byłam w stanie spać.
A więc, żeby być w miarę przytomnym w momencie wizyty, może warto wziąć coś ziołowego, uspokajającego. Ja osobiście polecam Positivum. Wszystkie te tabletki mają ziołowy skład, więc nie musicie się martwić, że wejdą w interakcję z jakimiś innymi lekami, które bierzecie. Positivum jest w porządku, nie wiem, może być Sedomix, chociaż on jest na bazie alkoholu. Również fajnie sprawdzi się Melisal Forte, to taki syrop, który pysznie smakuje, jest słodki i też można go stosować, zwłaszcza przed snem. Wyciszy Was delikatnie i ukoi nerwy. Koniecznie zabierzcie ze sobą notatnik, w którym zanotowałyście wcześniej wszystkie pytania, jakie chcecie zadać lekarzowi. Jeżeli nie wiecie, jakie pytania, podaję Wam tutaj ściągawkę pytań, jakie możecie zadać. Oczywiście zadać możecie każde pytanie, ale to są pytania, które może w Waszej sytuacji będą wyjątkowo przydatne. Czyli na przykład, jaki rodzaj i stopień zaawansowania ma mój nowotwór? Jakie leczenie stosuje się w przypadku mojego typu nowotworu? Czy będę mieć chemioterapię? Ile kursów? Jak często? Czy jaki zabieg operacyjny mnie czeka? Ile czasu potrwa leczenie? Czy będę w stanie funkcjonować przy leczeniu? Niektóre z Was, dziewczyny, posiadają dzieci, starsze, młodsze. Warto wiedzieć wcześniej, czy będziecie w stanie funkcjonować, do jakiego stopnia będziecie w stanie funkcjonować, żeby można było zmobilizować przyjaciół, rodzinę, żeby wszystkie osoby, które chcą się włączyć, pomogły Wam w tym trudnym czasie. Co mogę zrobić przed rozpoczęciem leczenia? To jest ważne pytanie, bo jeżeli nawet lekarz gdzieś się rozproszy, może zapomnieć o tym, to takie pytanie może mu przypomnieć, żeby powiedzieć Wam na przykład o zabezpieczeniu płodności, zwłaszcza dziewczynom młodym. Także zapytajcie o to. Czy jest coś, o co mogę zadbać przed rozpoczęciem leczenia? To dokładnie, no właściwie parafraza tamtego pytania. I też warto się upewnić, że lekarz w przypadku, kiedy będziecie się gorzej czuły, może Wam wystawić zwolnienie L4. Wiadomo, każdy przypadek jest inny, niektóre z Was będą pracowały w trakcie brania chemioterapii. To będzie jakby jedyna rzecz, która będzie taka sama jak przed chorobą, nie będziecie chciały się tego pozbywać. Niektóre z Was po prostu będą się czuły tak fatalnie, że nie będą w stanie tego robić, a więc bądźmy przygotowane na każdą ewentualność i dowiedzmy się, czy lekarz jest w stanie nam pomóc w tej kwestii. I jeszcze jedna taka uwaga ode mnie. O rokowania raczej nie pytajmy, no bo przecież każdy z nas jest inny biologicznie, a rokowanie to przecież jest tylko statystyka, no więc co nam da to, że się dowiemy, że ile jakiś tam procent osób choruje i choruje tyle i tyle, a drugi inaczej, skoro i tak każdy z nas jest inny, a więc tym zupełnie sobie nie zaprzątajmy głowy, myślmy pozytywnie i to jest najważniejsze.
Poświęćmy tyle czasu, ile trzeba na zadanie tych pytań. Lekarz na tej pierwszej wizycie może się trochę śpieszyć, może być rozkojarzony. To nie będzie też optymalna sytuacja do zadawania pytań w gabinecie, zwłaszcza jeżeli to będzie jakiś większy ośrodek onkologiczny. Będą różne osoby z personelu wchodziły, wychodziły, będą pacjenci wchodzić, pytać o różne rzeczy. Także ta atmosfera nie będzie sprzyjała zadawaniu pytań, dlatego jeżeli sobie je wcześniej zapiszemy, to nic nam nie umknie. Będziemy pewne, że zadamy wszystkie te pytania, które wcześniej sobie zapisałyśmy. I też, no jeżeli myślicie, że lekarz, nie wiem, siądzie z Wami na kozetce obok, chwyci Was za rękę i powie Wam coś miłego, no to raczej tak się nie stanie. Ja nie chcę tutaj być niemiła. Myślę, że to też nie jest do końca zadanie lekarza. On powinien Was uspokoić, powinien zdobyć Wasze zaufanie, wiedzieć, Wy musicie się poczuć pewnie i poczuć, że on wie, co robi. Natomiast wszelkie takie kwestie bardziej związane z psychologicznym aspektem Waszego chorowania zdecydowanie powinien zapewnić Wam psychoonkolog. I tutaj, dziewczyny, ważna uwaga, żeby na tym pierwszym spotkaniu u onkologa poprosić też o skierowanie do Centrum Psychoonkologii, do psychoonkologa. Takie spotkania są dla Was dostępne, macie do nich prawo, są to wizyty na NFZ, nie musicie nic za nie płacić. Możecie nawet poczuć, że w przypadku tej pierwszej wizyty, zaraz na początku chorowania pomyślicie sobie, ale po co mi w ogóle psychoonkolog, po co mi jakaś terapia? Owszem, może tak być, nie wiecie jednak, co się stanie za miesiąc, kilka tygodni, dlatego warto już się uzbroić w takie skierowanie. W momencie, kiedy poczujecie, że potrzebujecie z kimś pogadać, macie wtedy takie skierowanie, możecie się z nim udać, zapisać na wizytę i wtedy się zastanowić, czy chcecie korzystać z usług psychoonkologa, czy nie na dłuższą metę. Ale dziewczyny, na pewno warto to zrobić, nie czekać do tego momentu, kiedy już faktycznie jest słabo, kiedy stajemy się nad wyraz płaczliwe czy agresywne, nie radzimy sobie. Zadbajmy o siebie wcześniej. Jeżeli jest jeszcze coś, o czym nie powiedziałam, a co uważacie za ważne, piszcie o tym w komentarzach. Na pewno to nie jest pełna lista tego, jak trzeba się przygotować na spotkanie z onkologiem, na tą pierwszą wizytę tuż po diagnozie. Dlatego jeżeli coś jeszcze Wam przyjdzie do głowy, oczywiście jak najbardziej dzielcie się tym z innymi dziewczynami. Ja będę Wam bardzo za to wdzięczna. A dzisiaj już kończę. Tak na marginesie to już mija czwarty tydzień, odkąd nie ruszam się, nie ćwiczę. Jak wiecie, jestem po zabiegu rekonstrukcji i już strasznie tęsknię za jakimiś ćwiczeniami. Chciałabym bardzo też coś z Wami poćwiczyć. Bardzo już odczuwam krzyże, kręgosłup, kark. I tak sobie myślę, że pomimo, że nie mogę ćwiczyć jakoś ruchowo, bardzo, to myślę, że jakieś ćwiczenia, które delikatnie mogłyby rozruszać ciało, kręgosłup, w najbliższym czasie opracuję, bo coś trzeba z tym zrobić. Pozdrawiam Was, dziewczyny, serdecznie. Dzięki za uwagę dzisiaj. Buziaki, do zobaczenia, miłego dnia. Cześć!